Wszystkim cześć na kanale MAROVANTO i dzisiaj będziemy jechać na ten bardzo długi filmik. I dzisiaj się przejedziemy.
Jedziemy na kładzie znowu. Jak to cały czas. Jeździmy na tych kładach. To już będzie właśnie za to, że nabraliście w poprzednim pierwszym filmiku yy, chyba nawet dziewięć lajków. Dosyć dużo. Akurat to polecam, że dziewięć lajków. No ale dosyć dobrze. Na razie mamy, żeby przejechać. No i dobra, no jedziemy. Będę jechał może szybciej. czterdzieści dwa. Nie chcę mieć po prostu nigdzie zajeżdżać, ale dzisiaj już troszeczkę dłuższa będzie trasa. Zrobimy chyba na, na nie wiem, na kilka części, znaczy nie będę robił. A może zrobię. Jak wam się to spodoba. Ale na pewno jedną. Tum, tum. Na pewno zrobimy. No jedziemy. czterdzieści sześć kilometrów na godzinę. Jedziemy po godzinie osiemnastej, chyba jest teraz siedemnasta. Coś w tym stylu. No, jakieś takie dni. No i wiecie, jedziemy dalej. Mhm. Jedziemy dalej. Na prędkości. czterdzieści pięć idziemy. Zaraz sobie się zobaczy, jak się jedzie. Ogólnie kład znowu jedzie idealnie. Nic nie było. Akurat przez te właśnie trzy moje filmiki, trzy części nic się nie stało. Tu samo wszystko. Nic takiego nie było czegoś. Zajechałem. Jakieś skręty. Ciekawe, na ile to wyjdzie, to może pewnie mi zaraz już wychodzi, że już praktycznie dziesięć minut, ale na montażu pewnie to się troszeczkę skróci, żeby zrobić to troszeczkę szybszą i lepszą część. W ogóle motywacja bardzo się by przydała. Jak to wiadomo. Jak to wiadomo. pięć lajków, nowe wideo. Robimy automatycznie, no praktycznie automatycznie, trzeba jeszcze nagrać. pięć lajków albo dwie, trzy subskrypcje na tamtym filmiku. To, to powoli daje takie, że mamy tak jakby lepszą część.
Jedziemy dwadzieścia. I tam pięć lajków, jeśli nazbieramy, albo dwa, dwie subskrypcje, to robimy następną część. Będziemy jechali powolutku, może jakieś trasy piaskowe. No, wiecie, powolutku jedziemy. No. Przez jakieś wioski. Przez jakieś wioski jedziemy. Opa. Tutaj, jak widzimy, konie jak konie. Opa. Jak coś tam było wszystko do cięcia, pewnego pewnego. Było bardzo tam, te konie właśnie tam były. Jedziemy właśnie teraz w prawo. Po tych koniach. Trzeba będzie powoli, bo trochę trzęsie. Żeby właśnie wam już... Jedziemy dzisiaj przez nieznane trasy. W ogóle nieznana trasa. Znaczy, teraz wrócimy. No ale mówię wam, właśnie, jak czym więcej lajków, czym więcej subskrypcji, tym więcej wypuszczam takich filmików. No. Później będzie, jak nazbieracie około tysiąc, czy tam troszeczkę więcej subskrypcji, to wtedy zrobię wam konkurs. Będzie konkurs o wygranie dwudziestu złotych, a później może jeszcze zrobimy, że jeden jak jeden złotówka, ale to nie teraz, to dopóki kiedy dobijemy tam kilka subskrypcji, to jak chcecie, to możecie dobić tego tysiaka. Jak dobijemy na przykład tego tysiaka, to już wtedy może coś zrobić, ale trzeba właśnie waszą motywację. Paliwo mam namaksowane na pełno. Spaliłem to w ogóle nie ma problemów. dwadzieścia dwa kilometry na godzinę jadę. Nie będę wolniej. Znaczy, no tak wolniej może będę, ale nie szybciej. Bo górki. Bo w tamtym to ja jechałem jeszcze te górki, tak było dosyć widać, to trochę potrzęsa. Ale widzicie, było pole, lasy. Wszystko tutaj jest. A czekajcie. Skacze, widzicie? Skacze jak nie wiadomo co. No ale i tak i tak. Wszystko nagrywanie idzie. Jedziemy. To jakieś pole, lasy. Wszystko to samo. Raczej ten filmik wyjdzie troszeczkę później niż się go nagrywam. No to każda część wyszła troszeczkę później. Widzicie, jak to jest. Troszeczkę tylko to dłużej wychodzi. Temu, że to trzeba wszystko zmontować, zmotywować, ze wszystko, tam coś zrobić. To nie jest aż tak łatwo na tym YouTubie. O, zajeżdżamy. Pachnie taką, takim z czymś.
No tu trzeba będzie gdzieś jechać albo lewo, albo w prawo. Idziemy. Powolutku jedziemy przez jakieś chińskie trasy. Co to są w ogóle za trasy, to ja nie wiem. No. To są jakieś górki. Co to w ogóle? Tu trzeba będzie zajechać na prawo. Jedziemy na prawo. Jak nabierzemy, o teraz tak o, troszeczkę zgrubszamy. dziesięć lajków na tym filmie, jak nabierzemy, to może za pięć lajków robię po prostu dalej. Za dziesięć lajków robimy jeszcze więcej takich e, dłuższych filmików. Możemy tak o, jak na serio to się nazbiera bardzo dużo wszystkiego, to wtedy robimy filmik w ogóle, że będziemy jeździć bardzo daleko. Taką mówię, dziesięć lajków to jest na pewno dalekie, nawet podobne jak to, albo nawet dalsze. A już inne nie wiem. Jak na przykład dojdzie do na to, że będę miał więcej lajków, to będzie jeszcze więcej. No tak opowiem, no jak zrobimy sto tam lajków, jeśli na serio to się coś tam nabierze, wyjdzie, to to sto lajków to jest automatyczne już jazda, nie wiem, przez nawet kilka godzin. No tak planuję, jeśli będzie to przez ten, jeśli to będzie przez yy, dziesięć, yy, sto lajków, to wtedy robimy chyba trzy cztery godzinki nawet. Opa. No jedziemy na razie na około dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę. Ja jadę kilometrów na godzinę. Co mogę wam opowiedzieć? Wyjdzie coś z Brawl Starsa. Może wyjdzie z kimś, z jakimś youtuberem mm, kolaboracja. Nie wiem tylko z jakim. Możecie pisać mi w komentarzach z jakim. No tylko, że jakiś taki, nie wiem, znajdźcie jakichś takich nie dosyć popularnych. Albo ja wiem, co mogą być. Dwie osoby już ma na pewno. I z tych dwóch osób wybiorę sobie. Jak tutaj możecie znaleźć na kanały. Jak coś, to kanał pierwszy to jest... Yy, już wam mówię, pierwszy kanał. Będzie będziemy mieli w linku, ale pierwszy kanał to jest yy, z małpą, powiem. Małpa Filosa dwa jeden trzy siedem, albo po prostu Filosa. Na Filosa jest nika małpa Filosa dwa jeden trzy siedem. A drugi to był chyba Sigma imię, a miał małpa Sigma Brawl Stars dwa chyba. Coś w tym stylu. No dobra, to możecie już sprawdzać. Jak coś sprawdzać? Jak coś zobaczycie te niki, wszystko, to możecie zobaczyć, z kimś to będzie content. Zrobimy coś razem. Yy, razem będzie...
To jak to sobie tak?
Razem będziemy chyba nagrywać yy, Brawl Stars, quady, coś w tym stylu. Co tam wam się spodoba. Też tak. Do lasu już idziemy. No widzicie, troszeczkę wyszedł, znaczy to jeszcze nawet nie koniec, ale wyszedł dłuższy wideo. Widzicie, mówiłem. Dłuższy filmik wyszedł od razu. To może widzicie, zasubskrybowaliście, kilka tam subskrypcji przyszło i dlatego właśnie widzicie, robię. Ja nie oszukuję was. Możecie napisać co like, ja powiem, jeśli będzie konkurs na tysiąc subskrypcji, to będzie konkurs na tysiąc subskrypcji. Znaczy do końca nie wiem, czy tysiąc, jeszcze powiem, kiedy będę już więcej jakby subskrypcji, to wtedy powiem, ale zbierajcie subskrypcje, to dla was na plus. Będę wybierał na przykład już. Już się zaczyna być troszeczkę godzinka. Tutaj jadę. O, to tu są zapuszczone domy. <laughs> Wejdziemy tam? Oj, nie wiem, czy teraz wejdziemy. Nie, dobra, nie teraz nie. No ale jak pewnie nabierzemy te pięć lajków, przyjadę tutaj. Może tam pójdziemy. Ale zrobię oddzielne. Tu są nawiedzone domy. Czy tam ktoś mieszka? Możliwe, że mieszka. Będzie ciekawie, jak ktoś mieszka. No dobra, jedziemy. No tu powoli, żeby samochodów nie było. Hm. Jedziemy na lewo. Jakiś pies tam stoi. Widzimy. Jak widzimy, powolutku jedziemy. Gdzie pies był? Jakoś tak. Wy może jeśli jeździcie kładem, czy skuterami, czy crossami, tam czymś, i musicie czas od czasu skąd są trasy, możecie by to pobierzcie sobie aplikację, czekaj, no nie pamiętam jak to było, ale możecie sobie pobrać jakieś aplikacje, są na przykład. I piszą to na przykład trasy takie, wiecie, ktoś po prostu opublikuje trasy na przykład przy, nie wiem, przy Warszawie, tak? I tam na przykład są wszystkie trasy, wszystkie takie sprawy i tam możecie w ogóle wejść i zobaczyć wtedy, oto na przykład trasa leśna i klikacie i macie. O, tu będzie jeszcze wieża obserwacyjna. Ciekawe, czy tutaj polują. W ogóle dwadzieścia dwa kilometry na godzinę. No i tak.
Pokażę jedną taką rzecz, co ja właśnie miałem e, do pokazania. To jest, gdzie ja wjechałem. E, wjechałem kładem, kołami przednimi. E, zablokował mi się kład, znaczy jak zablokował? E, wziął po prostu i no, zahamował, wyskoczyłem, poraniłem się tam, to klasycznie. E, dlatego trzeba bardzo uważać, jeśli na przykład ktoś ma kłada w, nie wiem, tam w wieku na przykład dziesięciu lat, dwunastu, nie wiem ile tam to ma kłady, to uważajcie, na serio, jedźcie tam, jak się wam mówi na przykład rodzice, jedźcie dwanaście, nie jedźcie dwanaście, to może to jest niebezpieczne. Taki właśnie kład.
Kładem. O tu. Tutaj, o, widzicie, takie coś wyszło. Tu taka była pierwsza jamka, a tu druga. O tu akurat, o to, o, widzicie? Czekajcie, o tak, o to, o to, o to całe pole. Wjechałem po prostu i zrobiłem to. Wjechałem, podskoczyłem mocno, kład się nic nie stało, byłem dobry. No i wiecie jak to jest. Zaraz zaraz pokażę kłada, jak się jeżdżę na takie górki, patrzcie. Widzicie, o. Kład wysoki. Co mogę powiedzieć? No już w ogóle robiłem test, oglądajcie. No patrzcie jeszcze raz. Raz utknęliśmy właśnie. No i co mogę powiedzieć właśnie z tym utknięciem? No, utknęliśmy właśnie, kład cały czas, tylko jechał, coś się tam stało, ale chyba nic nie do końca się stało. E, jechaliśmy i normalnie dał gazu, ale słucham, to on tylko bardziej gazował. Nie jechał w ogóle, bo to trrr, i później zaczął trzeszczeć. Ale wszystko się później naprawiło, to może tam. Nic nawet jakby się nie stało, po prostu zaczął łańcuch przeskakiwać. No i jedziemy. O, tak o tym kładem. O, jedzie. Wszystkim pa, byliście na kanale MAROVANTO i czekamy na następny filmik w cztery K. Pa, pa.